Naprawdę zwalanie jakiejś odpowiedzialności na to, żeby sobie poradzić z niską dzietnością na po prostu kobiety, które są a to w narracji premiera Tuska nieodpowiedzialne, a to po prostu za bardzo są feministkami. No to jest jak ta próba kontroli po prostu też życia kobiet, no de facto tylko kobiet. I jakoś nikt nie pyta mężczyzn o to, jak oni sobie radzą, czy oni chcą być ojcami i czy oni chcą być ojcami tak, że chcą mieć dziecko tak jak dziecko chce mieć psa, a potem matka wyprowadza. Wiesz, o co chodzi, nie? Że, że, że to jest też pytanie, na ile...
No tak, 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 tak.
To jest też pytanie, które Tomasz Terlikowski zadawał już, już wiele lat temu i polskie kobiety bardzo były z niego wtedy zadowolone. Ja też, ja też uważałam, że to jest celne pytanie. Tomasz Terlikowski, sam ojciec bodaj czwórki dzieci, pytał, że okej, okay, ludzie się rzucają na te Polki za to, że nie rodzą dzieci, a czy ktoś pyta polskich młodych mężczyzn, czy oni są gotowi na odpowiedzialność zostania ojcem rodziny? I nikt nie pyta, nie, nie pyta.
No nie, ale oczywiście.
Tych chłopców na Marszu Niepodległości nikt nie pyta, czy oni tutaj są, ta, tak się palą do rozrodu.